Sława, bracia i siostry. Ze względu na to, że Tomek niestety dzisiaj też jest zajęty, postanowiłem nagrać dzisiaj po drodze moje przemyślenia, bo bardzo dużo się dzieje. Działam aktywnie także wśród nastolatków właśnie tu u mnie w mieście, bo dzieją się bardzo złe rzeczy. Otóż tytuł dałem taki, co się stało z naszymi dziećmi, tak? Co się stało z naszymi nastolatkami, bo w sumie my się skupiamy na rozwoju duchowym, skupiamy się na nas samych, zgadza się, jako dorosłych, zapominając o tych dwóch pokoleniach też rodziców. Witam, witam serdecznie. O dwóch pokoleniach rodziców, którzy są zaganiani i teraz zapomnieliśmy o naszych 14-15-latkach. Co z nimi według Was? Mam nadzieję, że później będziecie komentarze wysyłać i pisać na adres e-mailowy slawenia@protonmail.com, który będzie pod filmem. Chodzi mi o to, żeby zrobić ogólną ludzką burzę mózgów. I teraz powiem swój monolog. Otóż spotkałem się już ostatnimi czasy z bardzo, bardzo złymi zachowaniami właśnie nastolatków 13-15-letnich, pozbawionych wszelkich korzeni z przodkami, połączeń. Jest w nich po prostu brak szacunku dla dorosłej osoby, jest chwilowy szacunek, jeżeli coś się pomoże. Zatopienie się znowu w alkoholu, w narkotykach, w zakazanych rzeczach, dopalaczach. Z tym, że uważają, że są bezkarni, gdyż są nieletni, tak? Nie można im nic zrobić. Jeżeli rodzic, który stara się wypracować jakieś wzorce, chce coś wyegzekwować, jest straszony w drugą stronę, tak jak chciała carca Katarzyna, tak? Syn ojca, policją. A rodzice niejednokrotnie, jak widzę, są pozostawieni sami sobie są pozostawieni i muszą podejmować jakieś decyzje, tak? I teraz zauważyłem, że my, rodzice, jesteśmy pozostawieni sami sobie. System ewentualnie po prostu jakiś tam w tym kierunku jest do działania, na przykład czy wydziały dla małoletnich i tak dalej. Się okaże, bo będę rozmawiał z takim jednym wydziałem niedługo. Są po prostu, nie wiem, nie mają pieniędzy, są niedofinansowani, albo po prostu mają się tym nie interesować. Nie wiem. W każdym razie obserwuję taką sytuację, degenerację właśnie młodzieży w wieku 14-15 lat, nawet i młodszych coraz bardziej, gdzie lansowanie się typu palenia e-papierosa, tak, twierdzą, że mogą, tak, cokolwiek, wdychanie jakichś wszelkich innych substancji, alkohol i naprawdę niejednokrotnie, co rodzice nawet dziewczynek przyznają w tym wieku, którzy ze mną rozmawiali, że wulgarne zachowanie i co drugie słowo którego by się, za przeproszeniem w cudzysłowie, bez obrazy, żul powstydził. I właśnie, co się stało z tą naszą młodzieżą? Ja uważam częściowo, że wiadomo, my jeszcze starej generacji, teraz będący po 40 i tak dalej, jesteśmy jeszcze w tym duchu wychowani, gdzie jakiekolwiek spojrzenie nawet, czy powiedzenie, ubliżenie mamie własnej, zwrócenie się nawet do mamy jak do po prostu, nie wiem, koleżanki z ulicy, po prostu dostalibyśmy w ryja. I to by było naturalne, tak? Przywołanie do porządku, jakbyśmy coś się działo. Ja nie mówię o przemocy fizycznej, ja mówię o ludzkiej reakcji na obrażanie, na atakowanie, na kpienie. Tym bardziej, jeżeli to twoje własne dziecko tak kpi z ciebie po prostu, strasząc cię czymkolwiek, a kiedy ty w drugą stronę narzędzia chcesz prawne wytoczyć, wyśmiewa, wykpiwa to właśnie w drugą stronę. Zauważyłem też jeszcze, że dwie ostatnie generacje rodziców właśnie, rodziców, dwie generacje ostatnie, też spowodowały, że oni wzięli udział w tym całym wyścigu szczurów za tak zwanym szmalem i tym swoim nastolatkom płacą, dając przykład tym biedniejszym, płacą, żeby się sami sobą zajęli. To mnie najbardziej rozwala, że właśnie ta młodzież się właśnie zajęła sama sobą. Ano w taki sposób. Oglądałem blogerów, którzy co drugie słowo mówią na K, kpią z innych, bluźnią i tak dalej, wyciągając te wartości nawet z filmów, gdzie o e-papierosie pan mówi na końcu, że to jest dla 18-latków, że to nie wolno, że to jest szkodliwe, to oni wycinają końcówkę filmów, nie, tego nie słucha. Tu zobacz, że jest nieszkodliwe, papieros jest mniej szkodliwy od papierosa, tylko nikt nie mówi o uzależnieniach, nikt nie mówi na tym, że się wtedy właśnie staczamy. My jeszcze pamiętamy te czasy lat 90., kiedy właśnie dostępny się zrobił dostęp do, nie wiem, amfetaminy, metamfetaminy czy coś. Ja nie rozumiałem tego. A teraz to się wymskło poza kontrolę, kiedy jacyś dealerzy, nie wiem, dorośli już wmawiają tym nastolatkom, że są bezkarni, że mogą robić co chcą, nie licząc się z niczym, z nikim i z niczym, tak? Oni się tylko liczą, kto za ile kafli jest ubrany, kto kafli, dosłownie to są mi słownictwo, kto za ile kafli jest ubrany i kto na przykład ile od rodziców dostaje pieniędzy, tak, żeby móc wydawać, jakiego ma papierosa, czyli tak zwany lans i do tego jeszcze tak zwane markowe ciuchy. Dzisiaj się dowiedziałem od nastolatka, że na przykład rzuca moimi butami Bo są gówniane i on może sobie nimi rzucać, a on ma lepsze buty, on ma Nike, tak? Które sobie wypierze i które są z lepszego materiału, dlatego nimi też może rzucać. I tak właśnie traktują właśnie dzisiejsze życie nastolatkowie. Rzucają, nie dbają o nic, tylko jest właśnie, jak ja słyszę, Dolce Gabbana, Calvin Klein, Gucci. Słyszycie jakie marki? Marki powiązane właśnie, co mówiliśmy wam, no kurczę, nie bójmy się mówić, z II wojną światową. Marki, które się wylansowały na pieniądzach skradzionych, które wylansowały się, tylko wylansowały się, bo tak samo są produkowane na wschodzie za grosze. Jeżeli ja mówię do nastolatka, słuchaj, to jest zrobione w Chinach. Nie, nie masz racji, bo ta rzecz poznaję, że jest oryginalna, bo jest wyprodukowana w Wietnamie. Hello, o co chodzi? Albo tego typu, jak wam wspominałem, że co zrobisz, jak ci wyłączą prąd? Jak wyłączą prąd w całym mieście i nie będzie przez dobę i ty komórka ci się rozładuje. Pójdę do kolegi, bo kolega będzie miał prąd. A jak mówisz, że kolega też nie będzie miał prądu, no to on powiedział, to jest niemożliwe. I na takiej zasadzie żyją nasze nastolatki. Próbuję was dzisiaj pobudzić do tego, że a normalne rodziny, to znaczy gdzie się szanują rodzice, gdzie pracują i nie mówię pracują, nie muszą wychodzić na 8 godzin pracy, mogą przed laptopem siedzieć, ale pracują, starają się coś zrobić, mimo to te dzieci nazywają właśnie te swoje rodziny patologiami. Patologią, dosłownie. No i tutaj teraz zachodzi pytanie, co dalej? Co my, chcę zrobić z wami burzę mózgów, rodzice możemy zrobić? Może ktoś jest prawnikiem. Jakie wysunąć argumenty, żeby do tej młodzieży dotarły? Ja nie pozwolę i powiedziałem, nie ustąpię tutaj na osiedlu, co się dzieje u mnie, bo to dotyka też tutaj dzieci i dzieci też z mojej rodziny, że to po prostu się wymyka im spod kontroli. Oni nie są świadomi, ci młodzi, tego, co robią. Pouczają, wiadomo, dorosłych, bo oni, wiesz, 15 lat mają, oni wiedzą lepiej. Tak, to państwo ogranicza rodzicom, tak, wychowanie, bo zagoniło te ostatnie dwa pokolenia rodziców. Ci rodzice tak samo się zachowują jak ta młodzież. Są oderwani przez lata komuny, mamy rozwój, rozkwit patologicznych rodzin, czyli alkoholików, zboczeńców i tak dalej, dewiacji różnych i tak dalej, którzy czy molestowali, czy bili, czy tłukli dzieci, ale takie to było totalna patologia, tak? I z takich rozbitych rodzin pochodzą ci rodzice też, część. Oni już, ja też pochodziłem później z rozbitej rodziny, ale Część upadała, a część po prostu dalej starała, nauczyła się sobie radzić, wiedzieli, że pracą czy czymkolwiek działaniem będą mogli cokolwiek zrobić. Już późniejsze ich dzieci, część, czyli tak bym powiedział, na przykład moje dziecko by było jakieś starsze, już 20 parę lat, to ci rodzice po 20 parę lat, 30, oni mają już umysły sprane w sensie takim przez system, że tamci rodzice zaganiani, oni wpadli w ten system, że ja najlepiej będę zarabiał, ja będę miał lepiej, co mnie interesuje sąsiad, tak? Co mnie interesuje druga osoba. Co mnie interesuje druga osoba, jak ja mogę mieć lepiej, a nie mam czasu wychować dzieci, bo dzieci idą do żłobka albo na świetlicy zostają, jak tutaj pani kupowała ode mnie właśnie, próbowała, ma tylko budżet 200 zł, żeby w ogóle świetlicę w coś wyposażyć nowego dla dzieci klas drugich, trzecich. Ale pokazuje ona mi, że tam właśnie mówią o małych dzieciach, którym opiekunki się wynajmuje, bo taka moda z zachodu przyszła. Dzieci są odcięte całkowicie od rodziców, od pępowiny, albo właśnie mają ten przykład właśnie tego rozbicia i nikt się tym nie zajmuje. Masz tutaj 150 zł kieszonkowego i on później uważa, że mu się należy, tak, komuś. Ja nie mówię, ja w życiu bym nie dał 150 zł nastolatkowi tygodniówki, tak, albo w ogóle za nic po prostu. Za chamskie zachowanie, za sprowadzanie na siebie kłopotów. No zaraz. Właśnie o tym tutaj staram się dlatego z wami polemizować. Jak to jest właśnie, że ci rodzice zaganiani w wyścig szczurów, oni nie mają czasu, płacą swoim dzieciom. I te dzieci co robią? No te dzieci zostawione sobie dają przykład tym innym dzieciom, tym dzieciom, które mają rodziny, które się nimi starają zająć i po prostu ten świat po prostu stanął na głowie. Bo my cały czas się skupiliśmy też na naszym działaniu, choć u nas też jest to samo podzielone, stąd widzicie, że ograniczenie będzie większe w nadawaniu i u mnie, tak, bo system nas odciąga, bo musimy na chleb zarobić, żeby włożyć do garnka, bo niestety apel do tego, że możemy się poświęcić tej pracy tutaj waszej jednoczącej nie skutkuje i po prostu sporadyczne po prostu, jak to się mówi, osoby się decydują nam pomóc, przykładowo za każde 5 złotych nawet dziękuję, tak, bo dostałem 5 złotych ostatnio i imiennie i do tych osób dzwonię, ale to niestety, jak to powiedział Tomek, nie starczy na waciki i dlatego, a nasza młodzież znowu, zobaczcie z drugiej strony, dlaczego to powiedziałem, skupia się zamiast na nauce, zamiast temu, że mają jedzenie w domu, mogą być ubrani i tak dalej, to nie, oni stwierdzą, że nie ma literek na ubraniu określonych, to on się w to nie ubierze, będzie chodził nagi, za przeproszeniem, i myślą, jak to zarobić kupę kafli, tak, bo ktoś im wmówił, że na YouTubie też nagra filmik i będzie miał 3000 kafli na przykład miesięcznie, no nie wiem. Ja używam YouTube'a od dawna i wiemy, że tu YouTube w życiu by nie pozwolił komuś tyle zarobić. Musiałby mieć miliony wyświetleń i nie wiem, co złego zrobić, żeby ludzie chcieli to oglądać, tak? Złego, bo ludzie oglądają złe rzeczy, nic nie wnoszące i no nie wiem, dokładałem się do tego, tak? I ci młodzi są skupieni na robieniu pieniądza. A mówię, z jakiej racji nastolatek ma się skupiać na robieniu pieniądza? On ma się, dopiero skończył podstawówkę, niektórzy wcześniej jeszcze gimnazjum i zaczęli chodzić na przykład do pierwszych klas szkół średnich, nie mają, nie wiem, cel, mają cel, przepraszam, ubierać się modnie, mieć modną fryzurę, torebka Gucci'ego czy buty Nike'a, Calvina Kleina pasek i tak dalej, i dalej, dalej. No i co potem? I nie mają nic więcej. Resztę tylko określają, ten był ubrany za 10 kafli, ten był ubrany za 3000 kafli, już jest gorszy, łajza. Na takiej zasadzie się porozmierza nasza młodzież i zobaczcie, kiedy my pracujemy, my się musimy zastanawiać nad groszem, albo skąd go zdobyć, albo czy nam się należy za tą naszą pracę. Młodzi kombinują, jak poprzez spekulacje, czyli to, co właśnie wprowadzili Żydzi, mogą zarobić kupę kafli na oszukaniu kogoś. Bo on myśli, że kupi rzecz za 10 zł, zarobi stówę. A to tak niestety nie działa, bo oszustwo ma w pewnym momencie ktoś się kapnie na takim oszustwie i zrobi im krzywdę po prostu. Plus do tego bezkaralność. Czyli bezkarność, że on spróbuje, stoją wprost, był taki przypadek ostatnio, wprost rodzica, syn przyznał się przez przypadek, bo był jeszcze chyba na haju, że zapalił, nie wiem, mówi, że marihuany, ale zachowywał się inaczej. I powiedział, że to jeszcze raz zrobi. Powiedział wprost o mamie swojej. Mamie, która go kocha, powiedział, że ona mu tego nie zabroni, bo to mu dało takiego kopa, że on to zrobi jeszcze raz. Zatem dzisiaj chciałem to powiedzieć wszystko, żeby wyszły ze mnie te emocje, bo za każdym razem nastolatkowie wzbudzają we mnie emocje tym, co robią, jak się odnoszą do nas, bo to, że do nas się jak do śmieci, do szmat odnoszą z niezrozumiałych powodów, tak? A kiedy im coś pomożemy, to przyznają się. Chwilę są wdzięczni, tylko małą jedną chwilę. Co my, ja też mogę powiedzieć, bo jestem rodzicem, co my rodzice możemy zrobić? Chciałbym uruchomić taką debatę ogólnokrajową, może być międzynarodowa, w każdym bądź razie, co my rodzice możemy zrobić w tym czasie, w tych czasach, może jakiś prawnik jest, w jaki sposób sformułować, żeby właśnie tym młodym pokazać, że nie są bezkarni, tylko że Że odpowiadają teraz właśnie w wieku 14-15 lat za swoje czyny. Że nie można po prostu krzywdzić drugiego albo samego siebie tym bardziej, bo my rodzice dbamy o to, żeby właśnie im się krzywda nie stała. To słyszymy najczęściej, że oni to mają w dupie. Dokładnie. Takie słowa słyszymy i że kiedy użyjesz słowa właśnie, chciałbym jeszcze, żebyście każdy mi przytoczył swoją definicję słowa gówniarz. Czy to jest bardzo obraźliwe słowo, tak, bo młodzież uważa, że to jest bardzo obraźliwe dla nich słowo. Kto to według was jest? Jak byście to określili? Czy słowo gówniarz jest adekwatne do zachowania 14-15-latka, który łamie prawo, wszelkie w ogóle granice rozsądku i szacunku wobec rodziców i wobec jakichkolwiek innych ludzi, wyrażając się nawet o nich, tak samo mówiąc w języku słowem, czy to właśnie słowo gówniarz pasuje do takiego młodzieńca, dziewczyny, bo dziewczyny naprawdę mnie przerażają. Kiedyś, jak to jeden z rodziców takiej dziewczyny powiedział, że żeby w jego wieku, jak on był właśnie w jej wieku, czyli dajmy na to te 30 lat temu, nie było dziewczyny, która by zabluzgała w ogóle w naszym towarzystwie. Zachęcam was do odpowiedzi, pomóżcie mi zrozumieć też to wszystko, bo staram się tutaj, no nie popuszczę na swoim podwórku, żeby dochodziło do takiej sytuacji, bo one już dosięgają do domu, także zarządzam burzę mózgów. Proszę was, piszcie na mail slawenia@protonmail.com, będzie wrzucony pod filmem w opisie, jak dojdę do domu. I będziecie mogli właśnie, proszę, piszcie właśnie pomysły. Co wy byście zrobili? Czym jest dla was, czy definicja gówniarza jest właśnie adekwatna do ich zachowania? Tak? I jakie argumenty my rodzice możemy przytoczyć i co zrobić prawnie nawet, żeby uratować nasze dzieci przed tym, co im system zgotował. Bo ja boję się to, że my się przygotujemy, a nasze dzieci pójdą po prostu w dół totalny, kiedy przyjdzie właśnie ten system ich zaskoczy. Nie będzie prądu, nie będzie internetu, nie będzie można nic kartą kupić. Oni po prostu nie wiem, co zrobią. Grożą samobójstwem, naprawdę. Grają na emocjach. Co my możemy zrobić z naszą młodzieżą? Bo trochę dużo ludzi zapomniało, że ma dzieci, o własnej młodzieży. My się tu przytykamy, my się, nie wiem, może niektórzy się mądrują, a zapominamy właśnie, co z naszą młodzieżą, bo my na przykład jakiś cel ustawiamy sobie, choć system skutecznie nas, aha, tutaj kamerka jest, że system skutecznie nas odciąga od działań wszelakich.
Dlatego tak samo ja dzisiaj nadmienię, że będę rzadziej robił, bo niestety system odciąga nas, a wszyscy wokół, którzy mają działać, mieli działać sprawnie, życie ich tak nadal czyści, w cudzysłowie, dotyka, że no, są sparaliżowani w działaniu. No niestety ja sam wszystkiego też nie pociągnę, Tomek sam też wszystkiego nie pociągnie, choć wszystko robimy, moderujemy sami. Właśnie, to pomóżcie chociaż, jeżeli niektórzy uważają, że to jest nasze hobby tylko, no to chociaż pomóżcie nam zorganizować się przeciwko, jak pomóc naszej młodzieży. Skłaniam was dzisiaj do myślenia, bo ostatnio właśnie 3 dni, ostatnie takie tematy właśnie się ciągnęły i to naprawdę w działaniu. I po prostu to boli, bo ja nie chciałbym widzieć tego wszystkiego, ale widzę i to dotyka moich bliskich i mnie też, bo poniekąd jestem bliską osobą i po prostu zaczyna mnie to po prostu boleć, zastanawiać już nad wyborami, nad tym, co będzie, bo to jest dokładka, nasza młodzież to jest dokładka odciągania nas od tego naszego głównego celu, czyli życia w spokoju, w zgodzie z sąsiadami, z przyjaciółmi, żeby się każdemu darzyło, a nie, że ja będę miał lepsze buty za 10 tysięcy czy za 1000 złotych, a kurczę, zamiast się zastanawiać ten właśnie, czy będę miał co zjeść. A młodzież niestety uważa, że wszystko jest obowiązkiem naszym, karmienia ich, wysłuchiwania ich chamskich odpowiedzi, ich wszystkich występków, a brak zrozumienia i nauki jakiejkolwiek. I właśnie proszę was jeszcze raz, przysyłajcie poważne odpowiedzi, poważne podpytania, podpowiedzi, przepraszam, i odpowiedzi, jak byśmy razem mogli zadziałać, jak je wysunąć nastolatkom, bo może ktoś ma doświadczenie, nawet prawne. I o tym właśnie Eskimosom tak chodziło, odmóżdżyć społeczeństwo i stworzyć lepszych i gorszych, biedniejszych. Tak, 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 o to chodziło. Tak jak wam list carycy Katarzyny w ostatnim filmie czytałem, to co ona napisała? Napisała właśnie, że ma dziecko, syn ojcu, córka na matkę, mają donosić. Mają nie mieć szacunku żadnego do swoich rodziców, do swoich przodków. I właśnie my teraz nie obwiniajmy Eskimosów, wiadomo o kogo chodzi, tylko zastanówmy się, co my możemy zrobić. Ja zwracam się też z pomocą właśnie do was, żebyśmy zrobili tą burzę mózgu, co możemy wytoczyć, bo ja tu sobie będę działał, ale próbuję zrozumieć to, bo to jest dla mnie taka dokładka, jeszcze taki ciężar, który no, dźwigamy wszyscy i odpowiemy za niego w przyszłości, bo ta młodzież będzie już nie do okiełznania, już jest nie do okiełznania i może coś skończyć tragicznie, nie tylko dla niej, ale i dla nas.
Tak, i będziemy zmuszeni do ciężkich decyzji. I dlatego póki co chcę jeszcze właśnie umieć zrozumieć, bo może naprawdę ktoś ma też właśnie dużą też wiedzę prawną, w jaki sposób przytoczyć argumenty. Bo młodzi se ściągają jakieś głupoty, mówią z internetu, ściągnęli nawet kodeks karny, cywilny i oni wiedzą, że są bezkarni. Otóż właśnie to jest śmieszne. Mam dwóch synów, 13-13 lat starszy, studia i tak dalej. No właśnie, tak to się wszystko dzieje. No. Wyda, młodszemu nigdy się nie trzeba. Ile dasz, wyda, młodszemu nigdy nie trzeba. No właśnie, no. Obawiam się, że nie jesteśmy w stanie tego powstrzymać. Taka prawda, młode chłopaki nam... No jak nie jesteśmy w stanie powstrzymać? Właśnie tutaj widzę, na przykład idą w trójkę i jestem ciekaw, czy na przykład jeden drugiego teraz nie będzie właśnie wprowadzał, bo są właśnie wprowadzani razem. Dlatego muszę iść teraz działać, właśnie a propos młodzieży.